Cześć, nazywam się Dariusz Lis, jestem absolwentem Wydziału Matematyki i Informatyki, na którym zaczynałem swoją przygodę 20 lat temu na kierunku matematyka, później informatyka. Zostałem poproszony o taką perspektywę absolwenta i swoją ścieżkę życiową. Mam nadzieję, że pomoże Ci to podjąć decyzję w studiowaniu. Ja moją ścieżkę zaczynałem jako taki, można powiedzieć, trochę mało świadomy programista, jeszcze pod koniec podstawówki, przez całe liceum. Na studia wszedłem bardziej po to, żeby porządkować tą trochę wiedzę i no ją poszerzyć. Po studiach dalej pracowałem też jako programista, architekt, konsultant, lider zespołów programistycznych. Pracowaliśmy dosyć dużych klientów przemysłowych, w stylu Airbus, Volkswagen. Dalej budowałem organizację jako menadżer, zatrudniając ludzi, programistów. Aktualnie od 6 lat prowadzę firmę doradczą, gdzie nadal pracuję z tymi firmami, tak? Czyli doradzam między innymi zarządom takich organizacji dostarczających usługi i tworzących rozwiązania software'owe. Trudno mi ocenić, jak aktualnie wyglądają doświadczenia studentów. Natomiast widzę na liście profesorów większość osób, którym miałem kontakt na studiach, więc myślę, że to może być adekwatna perspektywa dla Was. W tej perspektywie widzę takich kilka poziomów i chciałem tą wartość, którą ja czerpałem ze studiów, pokazałem na takich kilku płaszczyznach. Pierwsza to jest taka płaszczyzna pewnej struktury i mapy, którą dają studia, bo ucząc się organicznie mamy sporo doświadczenia, jest to ciekawe, daje nam frajdę. Na studia w danym kierunku natomiast do tej podróży dają taką mapę i nadają tę strukturę, więc łatwiej się zorientować, w jakie rejony jeszcze w ogóle nie zajrzeliśmy, a jakie w ogóle istnieją, jakie są w ogóle do poznania w danym temacie, gdzie jesteśmy w ogóle na tej ścieżce pod względem kompletności zagadnień, jak i głębokości znajomości danego tematu. Kolejnym takim obszarem to jest takie zadeklarowanie się. Tak? Taka wartość z tego, że narzucony tryb zajęć stwarza takie warunki do tego, aby zadeklarować się na dany okres, aby poznać dany temat trochę dogłębniej, daną domenę wiedzy, nawet jeżeli początek jest poza moim obszarem komfortu. To ten ustalony zakres pozwala zmotywować się do przejścia przez tą teorię i podstawy, dotrzeć do tych ciekawych smaczków, które leżą po drodze i sprawdzić, czy to jest coś, czym bym się chciał dalej zajmować.
Kolejnym takim obszarem może być chyba jeden z najważniejszych, to głębokie relacje. Bo największą wartość ze studiów, którą widzę z takiej perspektywy lat, to relacje, które... I nie mam tu na myśli takiego studenckiego życia imprezowego, mam na myśli głębokie relacje, jakie budują się w trakcie wspólnej realizacji projektów i wspólnej nauki. Bo te relacje determinują, z kim w przyszłości chce się współpracować, nie? Kto może być wzórem dla zaufanej opinii, z kim chcemy realizować wspólne przedsięwzięcia, a z kim nie. I bardzo trudno zastąpić taki etap innymi, bo tylko w takim neutralnym środowisku, gdzie wspólnie rozwiązujemy jakiś problem, budują się głębokie relacje i zaufanie. I to jest bezcenny kapitał życiowy, bo pierwszy biznes czy organizacje, które będziecie realizować, najprawdopodobniej będą z osobami, które znacie ze studiów i wiecie, że dawały radę, kiedy było ciężko i mogliście na nie liczyć. I odwrotnie, wasi koledzy pewnie będą chcieli budować swoje rozwiązania razem z wami. Oczywiście są też relacje romantyczne, równie istotne. Ja swoją wspaniałą żonę właśnie poznałem na naszym wydziale. Dalej to jest taka motywacja, wzajemna motywacja, bo mając grupę osób, automatycznie jest to motywujące, aby dalej się rozwijać i być w stanie wzajemnie się nakręcać. Czyli taki efekt bycia w społeczności, która ma spójne zainteresowania. I to też są koła naukowe, taka, nie wiem, wspólna organizacja konferencji mnie na przykład sprowokował do tego, żeby poznać tematy, które również były dookoła moich zainteresowań. A kiedy się w nie zagłębiłem, zaczynały być na tyle ciekawe, aby napędzać taką wewnętrzną motywację do dalszego ich poznawania. Mam bardzo miło wspominam ten czas w naszym kole, bo SCI, to jest Studenckie Centrum Informatyczne. Czy to wspólne organizowanie konferencji, nie wiem, przygotowanie się do mistrzostw w programowaniu zespołowym, czy nawet taka luźna wymiana opinii między osobami z różnych kierunków, roczników, dawała takie poczucie znaczy przynależności, takiego sensu. No i inspirację. Tak? Czy poznać ludzi takich mających podobne pasje i jakby jest to mega inspirujące. Nie? Inspirujące przez to, że można wiedzieć, co jeszcze jest ciekawego do poznania i kto ma w tym mega taką zajawkę. Nie? Są pasjonatami, zarażają taką energią. Spotkania z ludźmi, w tym też wykładowcami. Tak, dla mnie na naszym wydziale to mogły być takie osoby jak, nie wiem, Ścibór Sobieski, Janek Pustelnik, Piotr Fulmański czy doktor Jarocki. Jakby dały mi gdzieś taką nową perspektywę, nie? Na coś, co wydawało mi się, że wcześniej może nie jest aż takie fascynujące.
No i też oczywiście inne osoby, które działają jakoś mocno w ramach innych inicjatyw, czy też właśnie kół naukowych, daje taki efekt inspiracji pasjonatami. Zwłaszcza osób, które robią coś więcej i poza tym, co wymusza taka standardowa ścieżka. Nie? Czyli robią coś ekstra poza tym, co trzeba. Więc na pewno inspiracja. I polecam też szukać, czy organizować się i też szukać organizacji, które skupiają takie osoby na uczelni. Kolejnym takim obszarem to jest bezpieczne eksperymentowanie. Bo czas studiowania to czas próbowania takich pewnych aspektów na poziomie, w którym zna się daną technologię w praktyce i na tyle, aby wiedzieć, czy to jest coś, co warto inwestować więcej czasu i inspirować się tym dalej, bez ponoszenia dużych inwestycji, no właśnie czasu i energii. Takie bezpieczne eksperymentowanie z różnymi tematami. Dalej to są kompetencje czy technologie. No, można powiedzieć, technologie się ciągle zmieniają, natomiast wejście w dany temat pozwala na dużo głębszą perspektywę w kolejne technologie. Więc w moim przypadku na naszym wydziale najmocniej mnie inspirowały takie aspekty związane z sieciami neuronowymi, czy tam też szumnie nazywaną sztuczną inteligencją, czy uczeniem maszynowym. I ten obszar też sprowokował mnie, żeby wybrać firmę po studiach, która w tym obszarze miała dosyć dużo doświadczeń. Tak? I co prawda dalej moja ścieżka potoczyła się już kompletnie w innych kierunkach technologicznych. Dalsza nauka odbywała się w takim środowisku firmowym. Natomiast nie byłoby to możliwe bez zgłębienia takich wielu technologii w takim bezpiecznym środowisku akademickim, gdzie można próbować wielu obszarów, zanim wejdzie się w dużo głębiej w jeden, realizując większe projekty już komercyjnie. No i kolejny poziom to jest taka poziom też teorii, której najczęściej brak w firmach, bo w firmach możemy się oczywiście rozwijać, natomiast zazwyczaj wówczas skupiamy się na rozwoju w obszarze narzędzi, technik i praktycznych ich zastosowaniu, co jest bardzo motywujące, daje szybką informację zwrotną, że robimy coś, co ma efekt, ma jakiś sens, ma jakąś wartość. Natomiast jest to mało, bo teoria od pewnego momentu zaczyna być potrzebna. Aby móc po pierwsze przekazywać tą wiedzę dalej, jak i do rozwiązywania takich niesztampowych problemów. Więc przykładem w przypadku informatyki może być analiza algorytmów na przykład, bo do podstawowych aspektów nie jest niezbędna, natomiast zaczyna być istotna w projektowaniu, nie wiem, kluczowych funkcjonalności systemu. I wówczas jak jesteśmy na tym etapie, to trudno wrócić na studia tylko po to, żeby gdzieś to poszerzyć. Czasem możemy nawet nie wiedzieć, że dokładnie tego potrzebujemy, bo jej po prostu nie znamy.
Więc studia też dają taką perspektywę na to, że wiemy, czego nie wiemy. I też wiadomo, gdzie i kiedy szukać odpowiedzi na te właśnie obszary dla nas nieznane. I to byłaby takie kilka poziomów takich perspektyw, które jakby ja wyniosłem ze studiów i jakby najwięcej mi dały takiej wartości. Jakbym miał jeszcze się dawać sobie taką do siebie rekomendację, czy co bym sobie życzył, to bym sobie rekomendował wiedzieć na tamten czas, to pewnie też przypomniałbym sobie głównie o tym, aby dany temat zgłębiać wcześniej. Trochę tak było, bo zacząłem w liceum i wchodząc na studia, te tematy, które zgłębiałem wcześniej, te wykłady były dużo bardziej inspirujące, bo już wiedziałem, do czego jest mi ta wiedza i traktowałem je właśnie jako inspirację, a nie jako jakąś tam pracę do zaliczenia. Więc warto próbować jakby wcześniej danego tematu, zanim się wejdzie w formalną ścieżkę. Druga to jest pewnie to, żeby nie brać sobie za dużo na raz, żeby skupić się głębiej na danych tematach, a nie rozpraszać za mocno. Ja wziąłem pewnie za dużo trochę przedmiotów obieralnych. Pewnie warto bym się skupił na projektach, mocniej na takich zespołowych, gdzie mamy właśnie możliwość współdziałania z innymi i oczywiście też współdziałania przy okazji działalności pozastudenckiej, znaczy poza studenckiej, natomiast w ramach poza standardowego trybu, tak, czyli koła naukowe, gdzie możemy rozwijać kompetencje, które nam się mocno przydają też już po zakończeniu studiów i dają dużo frajdy w trakcie. I to chyba tyle z takiej perspektywy. Mam nadzieję, że to Wam pomoże dokonać bardziej celnych wyborów na waszej ścieżce edukacyjnej i życiowej. Cześć.